Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dzisiaj, drodzy Państwo, o tym, jak rodziny polityków PiS, polityków rządzącej koalicji poszły na nasze, czyli podatników. Żadna władza przez ostatnie 30 lat nie zawłaszczyła tak państwa w taki sposób, w jaki zrobiło to PiS. W zasadzie wszyscy politycy upychają obozu władzy, z bardzo nielicznymi wyjątkami, upychają swoich krewnych i znajomych po spółkach Skarbu Państwa, po urzędach. Zacznijmy od samej góry, od prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Jego brat Jan Maria Tomaszewski zaczął robić karierę w TVP. Po prawdzie pracował jakoś, był jeszcze gdzieś tam przechowywany także zarządów Platformy, gdzie niektórzy prezesi uważali, że jest to jakaś polisa na gorsze czasy, jak PiS nastanie. No, pomogło im to jak umarłemu kadzidło. W poprzednich ekipie rządzącej było zresztą tak, że pan Jan Maria Tomaszewski miał w pewnym momencie nawet 3 etaty w państwowych spółkach, w tym taką fuchę jak takie fuchy, w których TVP wcale nie była najpoważniejsza. Generalnie po prostu Jarosław Kaczyński uważa, że jego krewnym to się po prostu należy. Oczywiście najbardziej znanym przykładem takiej kariery drugiej połowy jest żona Zbigniewa Ziobro, Patrycja Kotecka-Ziobro, która zrobiła karierę w Link 4, spółce zależnej od dużej spółki Skarbu Państwa, od PZU. Oprócz tego brat prezesa zrobił karierę w państwowych bankach, Witold Ziobro. To był taki masowy trend gdzieś w połowie zeszłego roku. Portal na temat podliczył taką czołówkę i tak mąż Jadwigi Emilewicz, wówczas praca w Orlenie, córka posła Tadeusza Cymańskiego, związanego ze Zbigniewem Ziobro, Solidarna Polska w Enerdze, syn posła Kazimierza Smoleńskiego Energa, brat posłanki Małgorzaty Golińskiej Energa, szwagierka Jacka Sasina, Port Lotniczy Lublin, żona posła Krzysztofa Sobolewskiego, Rady Nadzorcze PKO, Anwil Lotnisko, Goleniów KGHM, Orlen Paliwo. No, drodzy Państwo, tata po prostu poszalała.
Partnerka europosła Dominika Tarczyńskiego, Rada Nadzorczej spółki zajmującej się produkcją maszyn pneumatycznych. Syn europosła Ryszarda Czarneckiego, Polska Grupa Zbrojeniowa. Żona europosła Czarneckiego, Armatura Kraków, spółka grupy PZU. Kuzynka Mateusza Morawieckiego, PGE Baltica. No, drodzy Państwo, to znowu nie jest nawet wierzchołek góry lodowej. Te wszystkie etaty. No, na przykład nawet taki szeregowy propagandzista jak Piotruś Nisztor miał dziewczynę narzeczoną, później żonę Aleksandrę Dołhan, która dostała od razu szereg spółek Skarbu Państwa, miała nawet w pewnym momencie radę nadzorczą w grupie PZU. Pracowała w Polskiej Grupie Zbrojeniowej. No. Potem przygarnął ją Daniel Obajtek, którego wychwalał pod niebiosy jako prezesa spółek Skarbu Państwa właśnie Piotruś Nisztor. Oczywiście tata tegoż propagandzisty też zaczął robić karierę i też najpierw w grupie PZU, którą opisywał Nisztor, a potem w jednej ze spółek zależnych spółki, którą energetycznej, którą zarządzał Daniel Obajtek. Tak naprawdę, drodzy Państwo, my bardzo niewiele wiemy, bo widzimy tylko to, co się pojawia w KRS-ach, czasami w oświadczeniach majątkowych, albo gdzieś, gdzie wynoszą wkurzeni pracownicy. O, to już tam wspominałem, ale też warto przypomnieć, bo to też jest taka zabawna historia, że Jacek Sasin, jak chciał dyscyplinować Roberta Mazurka, to przypomniał mu, że jego brat zajmuje się, Marcin Mazurek zajmuje się jako prezes nieruchomościami, a wcale się wcześniej tym nie zajmował, czyli też nie ma kompetencji. To był taki pstryczek w nos, ty nie bądź tutaj taki cwany gapa, bo sam jesteś częścią naszej wielkiej sztafety. No, aluzję poniął Robert Mazurek, potem się naprawił, już był grzeczniejszy dla władzy. No ale na przykład jest też taki Janusz Kowalski, to facet, który zarobił sam miliony złotych w spółkach Skarbu Państwa, po czym polazł już oficjalnie do polityki, jak już się nachapał, został posłem, ale jego żona została w spółkach, no i tam zarabia po kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, trudno powiedzieć, tam szacowano, że pani Joanna Nycz-Kowalska, to jest minimum, tutaj media szacowały na 15 tysięcy. No oczywiście jest też brat ojca, jest ojciec prezydenta, jest tam brat gdzieś tam to w spółkach, ale to są, jest też no, generalnie rodziny polityków PiS Zarabiają po prostu bardzo, ale to bardzo duże pieniądze. To był taki pomysł Jarosława Kaczyńskiego, drodzy Państwo, na zbudowanie lojalnej i oddanej struktury. Jeżeli dzisiaj ktoś próbuje prezesowi skakać, czyli mieć własne zdanie, opierać się, to Jarosław Kaczyński ma sposoby, żeby ich dyscyplinować. I to jest oczywiście tak, że oni twierdzą, że <laughs> to zresztą jest zabawne, bo kiedyś była taka partia, nadal jest, Polskie Stronnictwo Ludowe, której zarzucano właśnie taki nepotyzm i takie wspieranie swoich, i wówczas oni tłumaczyli, że ich rodziny przecież nie mogą być dyskryminowane. Natomiast powiem tak, bo spotkałem ostatnio działaczy PSL-u, którzy mówią, no i co, do nas się przyczepialiście, a co oni robią? No i tu trzeba przyznać, że no, po prostu politycy PSL-u patrzą na nich i mówią, kurczę, my to jednak byliśmy amatorami. No bo politycy PiS-u praktycznie nie ma takich stanowisk, które oni nie są w stanie stworzyć, wytworzyć. Po prostu nie ma już, tam już nikt nie udaje nawet, po prostu nawet nie próbuje udawać, że to musi mieć jakieś podstawy merytoryczne. Oni praktycznie po prostu tworzą jakieś etaty, zatrudniają, to są po prostu pensje, które są po prostu wypłacane z podatków, z zawyżonych wpływów przez monopolistów. No, dość powiedzmy, że w Polsce w tej chwili ceny paliw wzrosły po rozpoczęciu wojny na Ukrainie przez Rosję najwięcej w całej Europie. Nie ma tutaj, to są rządy wielkości, drodzy Państwo. Nie ma tu żadnych wątpliwości co do tego, że PiS Orlen, jak ja to nazywam, krótko mówiąc, trzepie nas po kieszeni, jest kolejnym urzędem podatkowym, wykorzystuje monopolistyczną pozycję. No i oczywiście to są te pieniądze, które później są marnotrawione na pensyjki, bo przecież ci ludzie, te rodziny, to oni nic nie wytwarzają. To jest po prostu takie tworzenie takiej nowej elity, nowej szlachty ekonomicznej przez PiS. Bo prezes PiS sobie wymyślił, że trzecią RP rządzą erzac elity i on stworzy swoje własne elity. No ale miał pecha, no bo nikt specjalnie rozgarnięty do PiSu się nie kwapił. To zresztą była wina pana prezesa, bo nawet jak już miał rozgarniętych ludzi jak Ludwik Dorn, to robił wszystko, aby ich do siebie zrazić. I w efekcie do PiSu zaczęły dążyć takie cwane, bierne, mierne kreatury, których głównym celem jest po prostu nachapanie się na państwowych posadach. Dla nich w tej chwili to jest też była po części cel Jarosława Kaczyńskiego, to znaczy mieć ludzi, którzy nie mają wyboru, którzy muszą walczyć o Pozostanie PiSu za wszelką cenę przy władzy, bo w przeciwnym wypadku ich dochody ulegną dramatycznej erozji. No bo wyobraźcie sobie Państwo rodzinę, która zarabia czteroosobową rodzinę, w której mamy dwoje pisowców w spółkach Skarbu Państwa zarabiających po 20 tysięcy złotych, którzy przyzwyczaili się do tego, że mają 40 tysięcy złotych, no im ta 10% inflacja nie przeszkadza, bo mają po prostu kolosalne pieniądze. I teraz jest w perspektywie, że zmienia się władza, oni wylatują z roboty i co, mają pójść pracować jak normalny człowiek za 5 tysięcy złotych? No przecież to jest po prostu nędza. Ta nowa szlachta ekonomiczna nie może sobie wyobrazić życia bez tego. W związku z tym oni będą, nie ma takiej podłości, nie ma takiej rzeczy, której oni by nie zrobili, żeby utrzymać ten swój status. Tym bardziej, że tutaj dochodzi do takiego bardzo dużej redukcji dysonansu poznawczego, to znaczy te pieniądze zaczynają być dla nich czymś naturalnym, czymś, co im się po prostu należało, a PiS był tylko i wyłącznie tym genialnym narzędziem, który odkrył ich wielkość. Tutaj mamy tak do czynienia naprawdę z takim dużym brakiem dystansu, no, czego najlepszym dowodem jest wypłata sobie <laughs> nagród po kilkadziesiąt tysięcy złotych przez urzędników Ministerstwa Finansów, na przykład właśnie z nadania pisowskiego za słynny Polski Ład. Chyba największy bubel prawny w historii Polski po 1989 roku. Drodzy Państwo, to zobaczcie, jak oni potraktowali nasze państwo. Potraktowali je po prostu jako żłób, koryto. Dobrze, zgadza się. Wszystkie partie polityczne tak traktowały, ale PiS to jest, jak ja to mówię, wszystkie ekipy miały lepkie ręce, ale PiS to jest pierwsza ekipa, która rozmontowała, rozkradła pociąg, którym jechaliśmy do przodu. I to jest motto tego dzisiejszego filmu. Po prostu zobaczcie, co oni zrobili. Upchnęli swoich ludzi i po prostu mają gdzieś wzrastające koszty życia, ponieważ w ich rodzinach dochody są po kilkadziesiąt tysięcy złotych. Ach, byłbym zapomniał. Jeszcze jest przecież żona na przykład nie tylko Piotra Nisztola, ale Cezary Gmyz. Przecież ten też wprowadził taki program zatrudnienia Rodzina na swoim. Był moment, że jego syn pracował dla niego jako kamerzysta, a jego żona dostała prestiżową posadę dyrektorki w jakimś tam instytucie z Ministerstwa Kultury. Pani Wrotnowska-Gmyz. No to jest właśnie taki ten, no to ona dyrektor, on tutaj zarabia po prostu gigantyczne pieniądze jako korespondent. Wciąż nie chce mi odpowiedzieć na pytanie, czy składki na fundusz emerytalny niemiecki płaci sam, czy płacą mu TVP. TVP też odmawia podania, czy płaci, czy też nie.
Uważają, że nie muszą się tłumaczyć z tego, jak wydają pieniądze, które otrzymują od nas, podatników. To też jest charakterystyczne, drodzy Państwo. Oni uważają, że nie muszą, że im się te po prostu pieniądze należą. To jest cytat, pamiętajmy, z Beaty Szydło. Im te pieniądze się po prostu należały. To ja mam nadzieję Państwo, że kiedyś wyciągniecie, jak będziecie mieć okazję, konsekwencje wobec tych ludzi, którzy tak uważają. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to proszę o subskrypcję kanału i udostępnianie tego materiału jak najszerzej. A Państwu polecę najnowszy numer Historii Ekspert. To jest temat okładkowy Prorocza Rusofobia. Historia Ekspert. Pismo historyczne, którego jestem wydawcą, jednym z autorów. Prorocza Rusofobia, czyli dlaczego Polacy zawsze byli rusofobami i dlaczego mieli rację. Polecam.